Hejka, jestem Elektruś, to jest Protuśka, a to Neotruś. Jesteśmy Super Bractwo Energodoradztwo. Mamy ważną misję do wykonania. Misję, którą nazwaliśmy Czas na dobrą energię. Super Bractwo Energodoradztwo. Chronimy nasze środowisko przed zanieczyszczeniami. Uczymy, jak oszczędzać wodę i energię. Wiedza to nasza supermoc. Pamiętaj, oszczędzając energię i dbając o środowisko, chronimy siebie i naszą planetę. Energia. Na pewno wiecie, co to takiego. To prąd, który zasila urządzenia elektryczne. Telewizor, lodówkę i żarówkę w pokoju. Dzięki energii mamy też ciepłą wodę w kranie i ciepłe kaloryfery. Skąd się bierze energia? Możemy ją wyprodukować, spalając nieodnawialne źródła energii. Węgiel, ropę czy gaz. Niestety wiąże się to z zanieczyszczeniem środowiska naturalnego i zanieczyszczeniem powietrza, którym codziennie oddychamy. Mamy też drugi, bardziej ekologiczny sposób. Możemy energię wyprodukować z odnawialnych źródeł energii, na przykład z wody, wiatru i ze słońca. Energię z wody produkują elektrownie wodne. Na pewno widziałeś wiatraki. To właśnie elektrownie wiatrowe, które wytwarzają energię z wiatru. Promienie słońca przetwarzane są w energię przez ogniwa fotowoltaiczne. Energii z tych źródeł nigdy nam nie zabraknie. Jest czysta i ekologiczna. Jeżeli możesz, korzystaj z ekologicznych rozwiązań. Pamiętaj, teraz jest czas na dobrą energię. Super Bractwo Energodoradztwo. To my! Nauczmy się wspólnie, jak oszczędzać energię i wodę. Zwracajcie uwagę na wasze codzienne czynności. Myjąc zęby, nabierz wodę do kubeczka i zakręć kran. Możesz w ten sposób oszczędzić nawet pięćdziesiąt litrów wody dziennie. Kiedy telefon jest już naładowany, odłącz go i wyjmij ładowarkę z gniazdka. Gdy zostawisz ładowarkę w gniazdku, zmarnujesz sporo energii. Wychodząc z pokoju, zgaś światło. Oszczędzisz w ten sposób energię, a rodzice zapłacą niższe rachunki za prąd.
Wiemy, że często pomagasz w obowiązkach domowych. Wkładasz po obiedzie naczynia do zmywarki. Pamiętaj, aby włączyć zmywarkę dopiero gdy jest pełna. Ograniczaj odpady. Napraw zamiast wyrzucić. Wypożycz zamiast kupować. Nie marnujmy energii ani wody. To bardzo ważne. Jesteśmy pewni, że po obejrzeniu tego filmu doskonale już wiesz, co należy robić. My, Super Bractwo Energodoradztwo, właśnie tak dbamy o środowisko. Czy chcesz dołączyć do naszego bractwa? Chcesz? Super! Aby dołączyć do naszego wesołego grona, odpowiedz na kilka bardzo prostych pytań. Możesz na nie odpowiedzieć razem z rodzicami lub starszym rodzeństwem. Uwaga! Gotowi? Zaczynamy nasz quiz! Tomek, wychodząc z pokoju, powinien zgasić światło czy zostawić zapaloną lampę?
Bingo!
Co powinna zrobić Luiza po naładowaniu telefonu? Odłączyć ładowarkę czy zostawić podłączoną?
Bingo!
Czy mama powinna wyprać w pralce jedną koszulkę? Czy wypełnić ją ubraniami i dopiero nastawić pranie?
Bingo!
Do czego służą panele słoneczne? Do osłaniania trawy przed słońcem? Czy do produkcji energii ze słońca? Czy butelki szklane wyrzucamy do pudła zielonego, żółtego, niebieskiego, a może do brązowego lub ciemnoszarego?
Bingo! Bingo!
Super odpowiedzi! Gratuluję! Od dziś należysz do naszego bractwa. Teraz znajdźcie czas na dobrą energię i działajcie razem z nami na rzecz naszej cudownej planety Ziemi.